Bytom, miejscowość położona na Górnym Śląsku, istnieje od 770 lat. Mieszka w niej blisko 140 tysięcy mieszkańców. Interesujące w wielu aspektach miasto skrywa w sobie mnóstwo ważnych i ciekawych tajemnic. O ich istnieniu nie każdy ma pojęcie. W dzisiejszym filmie zaprezentuję kilka mało powszechnych tajemnic miasta Bytom.
Jesteśmy na terenie byłej kopalni KWK Szombierki, a ta budowla za mną to stara wieża szybu wyciągowego Krystyna. Jest to najwyższa budowla na mapie moich dzisiejszych celów, ale i jednocześnie jeden z najwyższych budynków w tej miejscowości. Wieża szybu Krystyna jest zbudowana z cegieł, oparta na stalowej konstrukcji, a mierzy aż 57 metrów. Kopalnia węgla kamiennego Szombierki. Zlikwidowana kopalnia węgla kamiennego działała od 1870 roku do 1 marca 1996 w miejscowości Bytom w dzielnicy Szombierki. Pusty teren wokół szybu Krystyna jest bardzo rozległy. Wynika to z tego, iż niegdyś znajdowały się tutaj zabudowania dawnej kopalni KWK Szombierki. Natomiast jeżeli zagłębimy się w pewne zakamarki, to jesteśmy w stanie znaleźć pewne ślady przeszłości nieistniejącej już dzisiaj kopalni. Niepozorny, niby nic nieznaczący fragment murku, ale tak naprawdę jest to zasypany narożnik muru oporowego KWK Szombierki. Zdjęcie wyświetlające się obecnie pokazuje, jak ten mur wyglądał w całości za czasów świetności kopalni. Jesteśmy tuż przed wiaduktem dzisiejszej ulicy Zabrzańskiej. No i widać na zdjęciu, że mur nie był prowadzony aż do samego wiaduktu, tylko potem był skręcany. Bardzo możliwe, że tu właśnie kończył się zakład.
Uroczyste oddanie szybów nastąpiło 8 lipca 1873 roku, natomiast pierwszy wagonik węgla został wydobyty 5 września tego samego roku. Według niezweryfikowanych przekazów na wieżę szybu Kaiser Wilhelm wspiął się tuż przed wybuchem II wojny światowej w celu obserwacji polskiej strony granicy Adolf Hitler. W 1945 roku zmieniono nazwę kopalni na Szombierki, a nazwę szybu na Krystyna. Czy w legendzie o rzekomej wizycie Adolfa Hitlera na dachu szybu Krystyna jest chociażby ziarnko prawdy? Dzisiaj chyba się już o tym nie dowiemy.
Oddalamy się na wschód od wieży szybu Krystyna i zmierzamy w stronę pewnego lasu.
Przemierzam w tym momencie leśną, rzadko uczęszczaną ścieżkę, by odnaleźć kolejny cel mojej dzisiejszej wyprawy. Przede mną jeszcze przeprawa przez bujne zarośla, no mam nadzieję, że wkrótce znajdę to, czego szukam. Pośród niepozornych krzaków natrafiamy na nagrobek. Została tutaj pochowana, tak jak jest napisane, Ida Chora. Niestety zmarła mając 5 miesięcy w 1874 roku, 28 marca. Trzeba natomiast przypomnieć, że nie spoczywa ona tutaj jedyna. No fakt, że spośród wszystkich nagrobków, które tutaj się znajdowały, jest to jedyny, który się zachował, aczkolwiek jesteśmy na terenie dawnego cmentarza cholerycznego. Na starej płycie widnieje także wydrążony napis w języku niemieckim. Z racji ponad 150 lat istnienia grobu, litery są coraz mniej widoczne. W polskim języku oznaczają spoczywaj w pokoju, kochany aniele. Ida Chora urodziła się w rodzinie Wilhelma Chora oraz Waleski z domu Klose. Jej ojciec był ekonomem w Oberlagiewniki. Zmarła mając niecałe 5 miesięcy 28 marca 1874 roku. Później została pochowana na pastwisku wiejskim.
Wciąż pozostajemy w dzielnicy Łagiewniki i kierujemy się w stronę dawnej huty Zygmunt. W jej pobliżu, w gęstych zaroślach, odnajdujemy stary schron bojowy.
Naszym następnym celem jest schron punktu oporu Łagiewniki. Z pozoru zwykły schron, tak jak pozostałe, choć tak naprawdę w wielu przypadkach bardzo się wyróżnia. Do większości schronów wchodziło się przez otwory w ścianie. Tu natomiast było inaczej, ponieważ tutaj wchodziło się przez wejście podziemne, czyli przez tak zwaną poternę. Zastosowano to nietypowe rozwiązanie, ponieważ schron mieścił się na terenie dawnej Huty Zygmunt. Korytarz pierwotnie mierzył 10 metrów, natomiast po II wojnie światowej, kiedy schron przejęła obrona cywilna, korytarz przedłużono jeszcze o 30 metrów. Ale to tylko mały fragment najciekawszych ciekawostek na temat tego schronu. A teraz zapraszam na dół. Udało się dostać do środka schronu. Jesteśmy w tym momencie w korytarzu, o którym przed chwilą opowiadałem. Natomiast wspominałem także, że nie jest to jedyna ciekawostka, którą ten schron kryje. Niewykluczone, że to właśnie w nim padły pierwsze strzały II wojny światowej. Kiedy tuż po godzinie 3:00 1 września 1939 roku granicę polską przekroczyli bojownicy Freikorpsu Ebbinghaus. Części z nich udało się podstępem lub wskutek niefrasobliwości załogi opanować ten schron. Możliwe, że doszło wtedy do wymiany ognia we wnętrzu. Schron, jak widać, w wielu aspektach stanowi wyjątek. Czy zostanie zatem uratowany? W 2021 roku Fundacja Pro Fortalitium przystąpiła do remontu tego schronu i zamierzają stworzyć tutaj muzeum. Czy takie plany dojdą do skutku? Miejmy nadzieję, ale o tym przekonamy się za kilka lat.